Cześć, właśnie jesteśmy gdzieś w lesie, w sumie to w środku lasu. I za nami jest bardzo fajny domek. Domek, który jest częścią gospodarstwa, w którym prawdopodobnie jakiś czas temu był kręcony film, bo wcześniej był tu Paweł z Mariuszem z Odkrywców Tajemnic i to wyglądało zupełnie inaczej, więc w takim razie sprawdźmy, jak to wygląda teraz.
Fajnie wygląda.
No, ale taki jakby właśnie odmalowany, szczególnie za...
Taki oldschoolowy bym powiedział.
No.
Przedwojenny. O, jeszcze.
Otwarte.
Uwaga, dzień dobry. Halo, dzień dobry, gospodyni.
Dzień dobry. Ale zaraz są w ogóle ten, y, jak się nazywa?
Co masz?
Przetwory.
Przetwory, dokładnie, słowa mi zabrakło.
Przetwory. No to zjedz se ogóreczka, miodku.
Kijaki czy co?
Ale bez kitu, to naprawdę te ogóreczki wyglądają jakby, no, no, no te to wyglądają jak świeże.
Nawet kurzu nie ma na, na wierzchu.
Mhm.
Mhm. Patrz jaki kołowrotek.
No. I dziwnym przypadkiem praktycznie w wejściu.
Mhm.
No fajne skręcenie.
Łóżko fajne. Uhuhu. Przedwojenna podróbka Adidasa.
Co to było?
No.
Telefon się komuś włączył, czy to mi się coś kliknęło? Nie no, mi nie. Tobie?
Nie, mi absolutnie nie.
Nie no, to ja nie wiem, nie wiem co to było, dobra. Albo komuś telefon? A to tobie! Telefon czy nie? To nie ma, bo dobra, nieważne. Jakieś tam... Ale to może ciekawe skąd to za ciuchy w ogóle skąd one się tu wzięły. Czy generalnie w sumie domek to taki pusty, ale...
No nie taki pusty, zobacz na to.
Ej, no to na przykład w sumie taka szafa, czy coś to by...
Dębowa.
No.
Kurde.
To ile to lat musi mieć?
O, wiesz. No. Fajna.
No. Gdzie tego drewna, nie to co teraz z Ikei, jakieś materiały. To mnie właśnie ciekawi, no.
Patrz, tu jest piwnica. Patrz, tu jest piwnica. Teraz zobaczymy sobie. Czekaj. O.
O kurde.
No, nie ma sensu tam schodzić, bo to widać, co się
Ale no, ale zobacz, ale to wygląda jakby byłoby, nie wiem, wykopane niedawno.
wykopane. No tak kiedyś robiono piwnicę, żeby od ziemi szedł ten chłód.
Aha. No.
No. Fajne.
I ślady krwi.
Ślady krwi, no. Dobrze, zamykamy to.
Chociaż ta krew taka jak farba wygląda.
I zapewne jest to właśnie farba na, na potrzeby filmu.
Tu mamy jedną ciekawą rzecz.
Rafał, pozwól tu.
Tu mamy jedną ciekawą rzecz, zobaczcie.
Pokaż, pokaż.
Maczeta też ze śladami czerwonymi.
O kurde. Można.
No.
Tak, z ten, jak Zorro, tak Z. Teraz przejdźmy sobie do tego drugiego pomieszczenia. W sumie też za wiele nie ma, ale patrząc w sumie na ten kredens, te szafki, no to to wygląda jak byłoby malowana, prawda, niedawno.
Znaczy to jest powojenne, wiesz?
Mhm.
To jest powojenne ewidentnie, ale tak odmalowane ładnie, ładnie.
Kurde, to czas, cały, cały czas zastanawia mnie to, co tu mogło być nagrywane, no bo...
Puste. Bo to są jakieś takie ślady krwi sztucznej.
Mhm. No. I kolejny stolik i również odmalowano na ten sam kolor.
Pusto.
O.
Pusto.
Nawet w środku już nie pomalowane. O, mentosy.
Fotelik wygodny.
No.
O, zobacz.
Ale już też z innej czasówki. Tutaj Jezus z wodą, raczej woda z Jezusem.
Święty obrazek mamy.
Mhm. Tylko pomalowany jest te elementy, tylko te czerwone. Dobrą sprawę. O Jezus. Eee, dobra.
O Jezus.
Dobra.
To chyba wyjdziemy.
Tak, wyjdźmy na zewnątrz. I bardzo ciekawi mnie...
Stodoła.
Tak, stodoła, ale może damy stodołę, obejdźmy sobie tutaj dookoła ten budynek, właśnie tutaj pokazać to.
Stodoła, zobacz. Dobra. Sławojka.
Tak. <laughs>
Pokażemy widzom Sławojkę?
No, to musi być. Nawet jest deska, więc jest full wypas, tylko zabrakło papieru i berła. Chociaż nie no, tutaj to berło to nie, to tak <laughs> trochę nie bardzo. Ale zobaczmy to, można pokazać to, że ten budynek jest tylko pomalowany typowo właśnie z jednej strony, czyli to potwierdza to, że, no, że to było na potrzeby nagrań, a nie tak po prostu. Zobacz, no z tej strony jest, tak, z tej strony jest praktycznie bajzel.
No tak, no widać, że to jest co innego.
No i w sumie ty wspominałeś, że tutaj była leśniczówka, bo tutaj mamy maszt, więc pewnie jakiegoś CB radia czy czegoś.
Tak, była tutaj leśniczówka. Ja tu byłem w marcu, to cały budynek tak wygląda.
Mhm.
Jak tutaj. No właśnie.
Tam, co tam leży? A nie, tam okno dalej.
Jest, tam, tam jest mapa puszczy.
Gdzie?
Na tamtej ścianie, zniszczona.
On co robi?
Tylko zniszczona.
Tak? O kurde.
To chyba trzeba pominąć.
Ale nie, je- jest. Znaczy spokojnie, to się wymarzy odpowiednie napisy i będzie dobrze. Ła. Kurde. Ała. Kuje.
Ła. Jednak jest okno tam dalej, tylko ono jest zamurowane.
O jest, puszcza czeka na ciebie. A, dobra. Będzie więcej zamocowania. Ale patrz na to. PTTK jak ten, tak jak na Donsarach, jak na tych wszystkich starych opuszczonych ośrodkach.
No.
Zawsze się ten pojawia, ten, to, ten instytucja czy jakoś tak.
No właśnie, faktycznie tego okna nie było, tego okna nie było w środku, więc może,
No.
No to ja wam mówiłem, że tu było okno.
może, no właśnie, dobra, z początku mi się wydawało, no może jednak
Tu było okno,
No
mać.
to zostało zamurowane.
zobaczcie, ta płyta, ona jest świeża, ta wiórka.
Tak.
Kurde, no, czyli znaczy, że ten, to wnętrze było aranżowane w takim razie.
Czy ktoś to...
Tak, była...
No, ale naprawdę jest dobrze zrobione, bo ja byłem święcie przekonany, że to tobie się pomyliło coś.
Nie, nie, ja byłem pewny, że tu jest okno. No.
Kurczę, blade. Dobra, teraz yy, przejdźmy tam w takim razie. Sobie do tej stodoły. Ale ej, z tej strony są nowe deski, no zobacz. Tak.
I zdobienia.
No.
Widziałeś?
Kurczę, tak tego nie zobacz.
Tego nie było na bank tych zdobień.
No, ale widać, że tam są ten, w ogóle wiercone faktycznie ten tabelka w środku.
Tak.
Patrzmy do środka w takim razie. Jakaś zabawka.
Zabawka.
Leroy Merlin. Hmm. Czy to nie jest ta krew?
No chyba tak, bo wszędzie są te plamy.
Zobaczmy. No. Mieszu, mieszu, mieszu. No.
Takie jak...
Jest. Ktoś potrzebuje sztucznej krwi, to tutaj jest.
Tak, i farba zielona jest.
Tak.
Dobra, a może tu wejdziemy?
No i tu kolejne jakie elementy ten, ekspo, ten, jak się nazywa, scenografii.
Co?
No, no to wchodzimy tutaj. Ej, czy tam się świeci światło w ogóle?
A, świeci się, świeci.
O kurde.
A dlaczego się świeci?
Nie wiem, to musieli to zostawić włączone.
Patrz, kurwa mać, patrz, patrz na to.
Ja pierdzielę, ale siekiera. Znaczy, ale siekiera, czyli w sensie, że siekiera. <laughs> Nie to, że zadymione tutaj.
Ale zobacz, i ta sztuczna krew.
No, wszędzie.
Wszędzie masz sztuczną krew.
Ale też to jest tak jakby nie, tu ręka była, tak nie. Tak, jest takie maźnięcie dziwne.
No dobrze, wiesz co, odłożę to może.
Sztuczna zbrodnia to musiała być. Zresztą te całe ściany są tutaj pobrudzone.
Kosa.
No. Bo te ściany takie dziwne są w sumie takie. No, czyli... Czyli to wszystko to jest tak na dobrą sprawę z tropianu. No właśnie, to jest to wyjście od tej szopy, bo tu się nawet to rusza.
O.
Musiała być jakaś grubsza produkcja w takim razie, żeby...
No, jakiś kasowy hicior.
Żeby tyle czasu ten, ten... Ciekawe, czy to radio działa.
To
Nie wiem. To weź może kliknij tam, jest tam gdzieś jakiś...
Czekaj, jak, jak to się... Włącznik.
No.
O, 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 o.
Może coś ustawisz?
E.
O, świeci się, świeci, zobacz.
SK.
No to są w ogóle jakieś starodawne zakresy.
Tak, bo UKF jest w ogóle ten od 74 do 65, a teraz mamy od 80 iluś do 89 do 108, więc nie w tę stronę.
Dobra, oczywiście tutaj się pewnie domyślacie, no prądu tu nie było, no i nie ma, bo jest odcięty. Ale jak to u mnie na filmie musi się coś świecić, więc miałem ze sobą przetwornicę, którą po prostu tutaj ukryłem. No tak, tak, dla klimatu. Jest prąd, jest prąd. No, ale wracając do, do tematu. O, kurczę, na tych schodach to też... Nie no, co tu było nagrywane, kurczę. Może ktoś z was będzie rozpo... <laughs> Może ktoś z was rozpozna po prostu ten domek.
Może Wołyń 2.
Co?
Wołyń 2.
A, tu jest takie?
Kontynuacja.
A.
Zemsta Polaków.
Może.
Ciekawy pomysł.
Nie, tutaj jest. I sianko takie świeże.
Sianko, tak.
Jeszcze jedna ciekawostka.
I tą żarówką śmierdzi.
Nie wiem, czy to widziałeś, czy nie.
No i co jaką masz?
Skóra sztuczna.
Mmm, mniam.
Ktoś, y, ktoś się napracował i jeszcze pomalował.
Le.
Fuj.
Ciekawe, ciekawe. O, to jest ten, co to jest, Paweł?
Nie wiem co to jest, ale zobaczymy. Tak, o tak się... Co to mogło być? Może... Nie wiem co to jest, szczerze mówiąc. Tu jest jakaś dalsza część.
To może ktoś napisze w komentarzu, co to jest, bo szczerze mówiąc, no, no nie wiem. Chociaż to wygląda jakby to służyło właśnie do nawijania czegoś takiego, nie wiem, może większy kołowrotek, czy coś w tym stylu.
Nawijania. Jakaś nić, tak, dokładnie.
Dobrze, do przędzenia, w sensie...
Przędzenia, no.
Nie wiem, nie mam, nie mam pojęcia, nie chcę tutaj gadać bzdur. Nie wiem, to nie będę wymyślał. Przejdźmy jeszcze tam, może bo tam była studnia. Zobaczymy, czy chociaż studnia nie jest ekspozycją. <laughs> Dobrze było.
Poczekaj.
No, studnia.
Nie, studia jest prawdziwa. Ma kręgi, ma wodę nawet.
O kurde. No ale to woda chyba dawno nie była wbierana, bo generalnie ta studnia wygląda jakby...
Tak, jak bagno.
No, jakby wyschła.
Oj.
No.
Dobrze, ostrożnie.
No dobra, to chyba... No... Myślę, że to ten, że to chyba koniec filmu w takim razie. Czyli co?
To jakoś się pożegnać.
No dokładnie.
No dobra, no to już myślę, że koniec na dziś. Był to bardzo krótki film, ale taki nietypowy, no bo tutaj w okolicy, w lasach nie spotykamy zwykle siekier ze sztuczną krwią i całej tak naprawdę aranżacji pod film. W takim razie to już jest koniec. Wpadnijcie na kanał Odkrywców Tajemnic.
I gourbex oczywiście.
No i także cześć.
Cześć.
Cześć.